Jak Ferdynand do was jest zwrócony, to nie strzelajcie, tylko objeżdżajcie go.
Gdzie był? Mam Ferdka, od, na dupę.
Dobra. On jest tyłem, dobra, dobra, on jest do Tiorda.
czterdzieści cztery procent.
Tiord, jedź, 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 nie zatrzymuj się, jedź.
Coś mnie unieruchomiło.
Strzeliłem i tak Ferdka i trafiłem.
Nie ma Ferdka.
Nie ma Ferdka.
Artyleria jedna widoczna.
Yy, coś stąd do mnie strzelało.
Dobra. Artyleria, Hummel, Kashime.
Nie ma Kashimy.
Tiger dwa w lesie.
Kurwa, prawo, prawo, dobra, jedna.
King Tiger tutaj.
Olej go, olej go, wrócimy, najpierw artylerię. On sam. Nie w ogóle nie wchodźcie z nim w kontakt, kurwa.
Kapujcie bazę, jak możecie.
Jeszcze Tigera trzeba znaleźć.
No tak.
S pięćdziesiąt jeden.
Jest w lesie, Tiger dwa jest w lesie.
Virtus, jedziesz, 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 jedziesz. Wal, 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 przed tobą jest.
Na bok go masz. Odwraca się do ciebie. Pudło.
Kurwa, pudło. No. Zdejmij się.
Czekaj, czekaj, no, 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 no.
Kurwa, zdejmij.
Zablokuj go teraz.
Dobra, jest, dobra, jest nasz. Dobra. Fjord, wy jesteście w miarę żywi.
Jest następna, na wprzód.
Okej, gdzie jest, gdzie jest? Jest, jeszcze jedna artyleria. Szybko, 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 szybko.
Tiger był gdzieś tutaj.
Taranem go, taranem.
Dobra, jest, brawo, kurwa, jest. I kapujemy bazę. Nie, dobra, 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 dobra. I na kapa.
Rozwal.
O!
Kurwa.
Kurwa.
Brawo.
Dobra,
Dobra,
Na kampa wjeżdżajcie,
kapujcie.
na kapa.
bo... Bo Tygrys był gdzieś niedaleko u nas.
Na kapa.
Ej, ja mi został.
Panowie, jest.
Jest.
Jest, jedzie.
Chować się, chować. Ile on ma procent?
Schowajcie się za budynkami.
osiemdziesiąt jeden. Chować się, chować się, chować, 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 chować.
pięćdziesiąt cztery.
Wy go możecie objechać, on nie może was dwóch naraz mierzyć.
I nie wystawiaj się bokiem, Tiort.
Tiort przód.
Tiord, schowaj się, schowaj się, schowaj się, bo ci przywali.
Wiem. Spokojnie.
Strzelajcie do niego, ale zobaczcie, kto, w którą stronę jest lufa zwrócona. Tiort,
Ile jeszcze macie
Trzy...
przyjedź do budynku.
pocisków?
Trzy i pół minuty.
Dobra, właśnie.
Tiort, ile masz pocisków?
Właśnie, na spokojnie.
Ym, jeden A P i dziesięć H E.
Kurwa. Tiort, on nie ma, on ma lepsze widzenie, wiesz? On ma czterysta sześćdziesiąt, a ty masz czterysta dwadzieścia.
Nie wychylaj się tak, Tiort.
On cię zobaczy, a ty go nie zobaczysz.
No to co robimy? Nie będziemy tak stali.
Ale ma...
Tiord powinien pojechać pierwszy, a za nim powinien pojechać Virtus.
on... Ma pancerz.
I jak strzeli Tiorda, to Virtus
Tiort ma...
No.
powinien go objechać.
Dokładnie, coś takiego.
Tiort ma dużo H P, a, a Virtus ma amunicję, więc tak trzeba zrobić.
No. Dobra, to ruszajcie, ruszajcie.
Tylko jeden za drugim, jak ciuchcia.
Tiort i Virtus. Ale nie ten.
Gęsiego.
No dobra.
Żeby nie mógł zdjąć Virtusa, nie?
No, z dwóch stron, z dwóch stron jedźcie. Znaczy go, w widły go bierzcie teraz.
I ja biorę go z prawej i Virtus z lewej.
No. Ale wiecie gdzie on jest.
Ale będzie celował na bank do Virtusa, bo on ma mniej H P.
Dlaczego nie patrzysz? Piotr, patrz na niego, on jest gdzieś tutaj, właśnie.
Chować już.
Virtus podjeżdża.
Dobra, zostawcie, niech Tiort podjedzie.
Zakładając, że nie zmieni pozycji.
Jak go weźmiecie w budynki, to jest wasz. Jedźcie do budynku.
Virtus kapuj, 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 on jechał.
Nie. Kapuj, Virtus, kapuj.
Kapuj, Virtus kapuj.
Nie, trzeba go zmusić do wyjazdu, jest.
Jest.
Tiort, właśnie, Tiort, trzymaj go tutaj.
Ja go szachuję.
Poczekaj na Virtusa.
Nie, nie
A Virtus kapuj.
Nie wyjeżdżaj.
mam zamiaru.
Kurwa, no dobra, jedzie.
Nie wyjeżdżaj.
Dobra, jedzie.
Nie wyjeżdżaj, Tior.
Zmuś go do wyjazdu.
Trzymaj go tylko w widoczności.
Uważaj, na tył ci wyjeżdża.
Właśnie.
Virtus na kapa miał iść, to czemu on idzie do przodu?
Kapuj. Virtus kapuj.
Virtus kapuj.
Nie, dobra.
Na tył ci Tiort wyjeżdża.
Na tył ci wyjeżdża, Tior.
Tiort.
dwadzieścia pięć procent.
Dobra, dobra.
Dobra, jest szansa.
Dobra, wiem.
Virtus dobijaj.
jeden procent.
Jest.
Brawo.
Brawo!
Brawo. Brawo.
Dokładnie.
C S Army Green pokonany.
Rewelacja, panowie.
Green.
To była najciekawsza bitwa w całej tej naszej lidze, nie?
Właśnie. Robię Greena.
No.
Mówcie co chcecie, pod presją to my umiemy grać.
No, bo to był przeciwnik prawdziwy.
Brawo.